Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Przekątna AC prostokąta ABCD ma długość 14, bok AB tego prostokąta ma długość 6, długość boku BC jest równa. Przekątna AC, czyli narysujmy sobie prostokąt A, B, C, D. Przekątna AC ma długość 14, bok AB ma długość 6, długość boku BC jest równa. No szukamy x. No jak znaleźć x? Oczywiście z Pitagorasa. 6 kwadrat plus x kwadrat daje nam 14 do kwadratu, 36 plus x kwadrat daje nam 196. 36 na drugą stronę, czyli x kwadrat to jest 196 minus 36, czyli 160, czyli x to jest pierwiastek ze 160, a pierwiastek ze 160 to jest pierwiastek z 16 razy 10. Pierwiastek z 16 to jest 4, pierwiastek z 10 to jest 10, czyli mamy 4 pierwiastki z 10. Długość BC, długość boku BC to 4 pierwiastki z 10.